Uczymy się podstawowego combo. Najpierw to, a potem to, tak? Mm, blokadą, która mnie trzyma w miejscu, jest mój brak umiejętności.
Oh my fucking god, that's genius!
Witam.
Oh, hello.
Mam na sobie oczywiście szatę maga, która daje mi plus czterdzieści do nietracenia psychy i do niewyłączenia tej gry po dosłownie trzech minutach. Zaczynajmy to umieranko. Refleks, szmato. Nic nie mówiłem o refleksie. Okej. Tu jest drugi. Okej, rozjechaliśmy ptaki i straciliśmy przy tym dwie potki. Dobra, nie my, ja, okej, okej. Ej, co jest? Trochę obsrałem zbroję, dobra. Ała, ała, nie mogę dodżować, no. No nie wydodżuję tego, bo nie mogę się ruszyć. Ja naprawdę nie mogę się ruszyć, ja próbuję, staram się, ale ku... Spróbuję przesprintować te ptaki w takim razie. Okej. Powiem tak, w chuj nie ma sensu bicie się z nimi, ale dodżowanie ich też nie ma sensu. O tym mówię. Mam to kurwa gdzieś. Mam to gdzieś. Niech mnie goni. Jeszcze mi powiedz, że to będzie mimik. Okej. Spieprzę dziadu. Aha.
Okej, tu widzę bossa jakiegoś. Okej, on tu idzie. No on tu przejdzie, żeby mnie zobaczyć, na sto procent. A może nie? O. Just why? Just why? To jest ten filar, który mam aktualnie pod głową? W sensie nad głową, actually. Jup, o ja pierdolę. Dobra. Na pełnej ku... Nie, nie boję się. Nie, nie boję się. Mapę zajesę i spierdolę. Dalej za mną biegną? <laughs> Jakie tam zbiorowisko zrobili, ty. <laughs> Jeden typ wkurwił całe osiedle, dobra. Ło, ale tu się kolorowo zrobiło. <laughs> To, to, to mapa w Elden Ringu tak może wyglądać?
Jeszcze jak?
Problem, bo tu jest wilk, dwóch typa. Biegnij tam, oni na dół nie schodzą zazwyczaj. Okej. Okay. Ma chłopaki i ja przyszedłem pozwiedzać. O, dobra. Teraz widzę, ale chyba wilk za mną leci. Faktycznie nie wchodzą. Popiół wojny, burzowe stąpnięcie. <gasps> To jest to coś, czym mnie te ku... rycerskie stunowały. Takie robiły pu pu mi waliły chyba mieczem w ryj. Tylko najpierw takim powietrzem. Dwa. No, bez kitu. A, Inka, no, potrzebujesz pieczęci, a do czarów różdżek. Aha. W sumie nie mam ani jednego, ani drugiego, czyli w sumie to... Nie użyję sobie tego, okej. To z Uhigandy bym ściągnął ten popiół osobiście, to cięcie z góry boku ma duże powalenie. No to ja bym chciał to zostawić, bo to jest dość broken. Bo to daje lekkiego stuna. Kliknij zamiast lewego shi- shift lewy. O, w ten sposób, tak?
Nope.
Uczymy się podstawowego combo. Najpierw to, a potem to, tak? Trzymasz pozycję i robisz silny atak. No to trzymam stance, potem shift i lewy. Wow! Zajebiście.
To się nie liczyło. No i cooldown, kurwa, na to. Mm, blokadą, która mnie trzyma w miejscu, jest mój brak umiejętności.
Oh my fucking god, that's genius!
Do końca tej sali i w lewo, rozumiem, tylko czy ja się mam bić z tym bossem, czy mogę go jakoś przebiec obok niego? Nie musisz. Czyli ja mogę wbiec do tej hali, jakoś go ominąć i pobiec w lewo. Że tu, tak? Czy jeszcze głębiej w tego pajęczaka?
Twelve seconds later.
A, na koniec hali. Dobra, dobra, dobra. Sorry. Kurwa, zobaczył mnie. Co to? Znalazłem topór. I w lewo. Podejrzewam, że tu nie może przejść. Myślę, że jest teraz szansa, żebym przebiegł? Myślę, że nie. Ja ale jakiś grubas. Dlaczego nie mogę zrobić uniku? Nienawidzę psów. Tych psów. Nie, że ogólnie psów. Proszę, powiedz, że biegnę dobrze, powiedz, że biegnę dobrze, powiedz, że biegnę dobrze, powiedz, że biegnę dobrze. I'm begging. Kurwa, nie. Oczywiście, że zjebałem. O kurwa! Także po prostu biec. Kurwa, Usain Bolt! Jestem jak Usain Bolt, jestem jak Usain Bolt. Lewa strona tutaj, nie prawo, kurwa. Że tu schodami? Okej, klasa, kurwa. Że tam gdzie... Czekaj, tam? Dobra, czyli tam gdzie jest grubas i na lewo. Do grubasa i na lewo. No tak, te tu. No. Przecież zrobiłem, kur... Czepieczony unik. O, widzę pokój. Mogą tu wbiec? Yes. A gruby też tu może wbiec. Dobra, gruba się, dawaj, walczymy. Aha. Albo kurwa nie walczymy, bo moje uniki nagle nie działają. Rozumiem, że jak wpadnę do dziury tak, to to jest zgon.
To z... O, widzę łaskę. O, duży stary. Jedna próba, a potem spieprzam. Yy, ten jeden topór jest srebrny, nie złoty, także chyba ci się zjebało. Ale on kurwa bije. Okej. Moje dodge są bardzo yy, złe. I guess. Okej. Jestem w szoku, że coś, co standardowy gracz Elden Ringa zrobiłby w mniej więcej dziesięć minut, może pięć. Ja robiłem półtorej godziny. Myślę, że w tej grze nie myślę. Nie no, jestem upośledzony, jak chodzi o Dark Soulsy i Souls-like'i. Jezu Chryste, przecież ja tą grę naprawdę będę przechodził pięć lat. Ja mam spędzony czas w grze dziesięć i pół godziny. Ja gwarantuję, ja jestem pewien, że ja przeszedłem może z dwa procent gry. Tragedia. Jak widać, nie odpuściłem sobie i będę próbował dalej, także zobaczymy, co pęknie pierwsza gra, czy moja psycha. Hm. A od siedmiu lat gram w Ligę Legend, także moja psycha jest nie do, nie do złamania, bo już dawno jest rozjebana. A ja wam życzę miłego dzionka. Pa, pa!